Hello! Vlogmas 10. Kawuśka jest, proszę bardzo. Ja wstałam niedawno. Jest prawie 11. Sorki, ale mi tu jakieś powiadomienia przychodzą. Jak to z rana bywa, jak się włączy internet, co nie? Otwieramy teraz kalendarz, że dzisiaj jest 10, nie? <laughs> Dzisiaj jest 10. A, gdzie tu jest dziesiątka w tym kalendarzu? Gdzieś nam się schowała. Dobra, otworzymy sobie najpierw Haribo. O! Ja to uwielbiam! Mambę, takie kulki większe z sokiem w środku. Jakoś tak. Uwielbiam, uwielbiam. Dobra, jak już tak lecisz do nas, Kinderku, to otworzymy cię. Gdzie tu jest dziesiątka? Kinder Chocobons. Proszę bardzo. Teraz szukamy dziesiątki. A tu jest. Na widoku.
O wow! Ja to widziałam w pełnej wersji na tym, jak to się nazywa? Na stronie Rossmanna. Odżywka wygładzająca o zapachu mlecznej, truskawkowej czekolady. Wow, zarąbista, że są różne smaki wedla. Także kalendarze mamy odhaczone. Ja wypiję kawę, idę z Miją na spacer, idę odebrać paczki. Właściwie to już prezenty świąteczne, nie będę wam pokazywać ich na razie. Zamówiłam dla najbliższych, bo wiem, że <laughs> niektóre osoby oglądają moje vlogmasy, więc nie chcę spalić niespodzianki, jak to się mówi. Więc idziemy odebrać. Później idziemy umyć głowę. Mam dzisiaj wolne, tak wyszło, że mam dzisiaj wolne, więc na luzie do wszystkiego podchodzę. Byłam z Miją na spacerze, byłam odebrać te paczki. Prezenty są ukryte tak, żeby nikt ich nie znalazł. I zjadłam śniadanie. Nie lubię takiego czegoś, jak śpię długo, bo jest prawie 13, a ja nic nie mam zrobione. Idę się kąpać, umyć głowę. Plan jest taki, że chcę zrobić pranie. Może mi się uda wyczyścić dzisiaj, umyć lodówkę. Całą od środka, od zewnątrz. Zobaczymy, bo to też trzeba zrobić. Umyć w zlewie, bo naczynie żaroodporne się po prostu odmaczało. Ja się wykąpałam, umyłam głowę, włosy. Nałożyłam sobie tą odżywkę domykającą łuskę włosa dzisiaj. Także zobaczymy, jaki da mi efekt. Jakie moje włosy po niej będą. Piję teraz kawuśkę drugą. I idziemy sprzątać koniec końców w końcu tą kuchnię, bo dzisiaj nic nie zrobiłam. Nic, kompletnie nic nie zrobiłam, to co miałam zaplanowane. Także trzeba zrobić porządki, a nie siedzieć cały dzień i leniuchować, bo to nie jest za dobre. Także lecimy sprzątać.
Więc kochani, to by było na tyle w dzisiejszym vlogmasie. Pamiętajcie o subach, łapach, komentarzach i widzimy się jutro. Także do zobaczonka.